Witajcie moi drodzy, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. A w dzisiejszym odcinku nadszedł bardzo dziwny dzień w moim YouTube'owym życiu. Myślałem, że nigdy taki nie nadejdzie, ale jednak nadszedł. Jest to porównanie butów Pumy do butów Pumy. Tego się nie spodziewałem, ale mam nadzieję, że będzie tego więcej, ponieważ dla mnie Puma jest na razie najlepszą marką, jeśli chodzi o buty do koszykówki. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć już w sobotę odcinek z rankingiem jakościowo marek do koszykówki w naszym kraju, oczywiście nie na świecie, bo wszystkich nie mamy dostępnych, ale dajcie znaka, bo uważam, że to byłby dość ciekawy odcinek. Dobra, przejdźmy już do samego porównania. Mamy tu Puma Court Rider dwa oraz Puma M B zero jeden. I tak, oba używałem outdoorowo, tak, grałem <laughs> outdoorowo w Rick and Morty. To są buty, w nich się gra, moi drodzy, to są buty tylko. I w tych grałem mega dużo outdoorowo, a w tych dużo na hali. Te outdoorowo już grałem w nich ze dwa trzy razy, tylko głównie w tych czerwonych i teraz postanowiłem wziąć te, ale tak tutaj na odcinku fajniej to wyglądało, zielony i niebieski. Pierwsza kategoria, cena do sztosa. Jeśli chodzi o sztosy. Ten but niszczy wszystko. Jest destrukcją kompletną. Ta, e, ta nowa taka wychodziła tam różnokolorowa, też mega. Żałuję, że nie mam, ale byłem widokiem. E, do tego ta Galaxy. Ja mam jeszcze tą O G, tą czerwono-czarną. Uważam, że mega dużo fajnych kolorystyk. Zobaczymy, co jeszcze wyjdzie. Może coś z lowów powinę i będzie na kanale. Jestem bardzo ciekaw. Tutaj to niebieskie i nic innego mi się nie podoba. Szczerze powiem, nie moje klimaty. Ten niebieski but, jak zobaczyłem, no od razu mi się tak spodobał, od razu chciałem go mieć i uff, to było piękne. Jeśli chodzi o cenę, <laughs> to retailowo nie różnią się za wiele. Jednak w rzeczywistości te buty dało się kupić za dwieście złotych. Te buty za retail kupisz przez godzinę. Potem już nie, bo się wyprzedają, bo tak dobre są. Jeśli chodzi o all around. I teraz pytanie, co docenimy bardziej? Cenę czy sztosa? I szczerze powiem, że normatywnie doceniłbym cenę, ale jednak tu sztosy są tak mocne i tak wizualnie siedzi mi ten but, że to jest po prostu niepojęte i dam punkt tutaj i będzie jeden do zera dla Pum M B zero jeden.
Kolejną kategorią będzie amortyzacja. I tutaj, kto oglądał wtorkowy odcinek, troszkę jest spoiler, ponieważ tam dałem taki tier najlepszych amortyzacji od Pumy i tutaj dałem pierwsze miejsce i podtrzymuję to zdanie, bo uważam, że tutaj jest najlepsza amortyzacja, jaka była w butach Pumy. Kto ma M B zero jeden i Court Ridery dwójki i może porównać, niech się odezwie w komentarzu, bo wiem, że kilka osób ode mnie z Discorda ma, więc moglibyście dać znaka. Tutaj, tak, amortyzacja jest spoko, nie ma co się doczepiać, naprawdę też dam plusika, ale no wybieramy lepszy. Więc kolejny punkt leci tutaj i mamy już dwa do zera. Wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, te buty są spoko. Nie wiem, jak będzie wersja low, mam nadzieję, że będzie to samo bądź lepiej. Tutaj jest genialnie. Najwygodniejsze buty tego roku, zdecydowanie. Ja uwielbiam w nich grać. Kompletnie nic najmniejszego mi w nich nie przeszkadza, jeśli chodzi o wygodę buta. Chyba że zaliczymy to, że rozwiązywanie się buta to jest niewygodne. To wtedy to byłby problem jedyny, jaki do nich mam. Tutaj też myślę, że to, że cholewka jest troszeczkę wyższa, też mi przeszkadza, ponieważ ja lubię buty low, tu jest low. Może te wersje low byłyby wygodniejsze, ale są w wersji high i taką wersję oceniamy. Dlatego punkt muszę dać tutaj i mamy już dwa do jednego. Była wygoda, była amortyzacja, czas na trakcję. Jeśli chodzi o trakcję, to ja top tier dla mnie M B zero jeden, w ogóle wszystkiego co jest. Uważam, że to jest jedna z lepszych trakcji, na parkietach klei jak szalona. Grałem w nich już na betonie, na tartanie i, i tak nie ma najmniejszego ślizgu, najmniejszego problemu. Wszystko jest perfekto. Więc nie mam się do czego doczepić. Tutaj jest spoko, jest bardzo spoko, ale to nie jest to. To nie jest to. Naprawdę. Puma M B zero jeden jest trakcja genialna, do tego wytrzymała podeszwa, która się nie rozjedzie po jednej grze, nie będzie starta, płaska i naprawdę nawet na betonie w nich grając było spoko. <laughs> Nawet chyba e, ktoś się mnie zapytał, czy mi ich nie szkoda <laughs> na granie. No ale cóż, moi drodzy, mam pokój na buty. Muszę grać w tych butach, żeby je ogrywać, nie? Wypadało, bo co ze mnie byłby za recenzent butów, jakbym w nich nie grał, byłbym idiotą. Albo po prostu hipokrytą. Dobra, więc punkt gdzieś musimy dać i dajemy tutaj, jest już trzy do jednego. Zwycięzcę już znamy, ale jest jeszcze kolejna kategoria, czyli ochrona rozklekotanych stawów. No i tak, ten but jest wyższy, ten but ma lepszą trakcję, lepszą amortyzację i zostaje jedyna rzecz, która jest brana przeze mnie pod uwagę podczas ochrony stawów, czyli lockdown stopy. I szczerze powiem, że lockdown stopy jest lepszy w tych butach. Naprawdę. Ale to jest różnica nieduża. Tutaj uważam, że wysokość sznurówek jest perfekcyjna, ponieważ w niektórych butach mówię, że sznurówki za nisko dochodzą za wysoko, tu jest perfekto. I uważam, że gdyby wymienić sznurówki na Troszkę bardziej sztywne, takie mniej miękkie, takie jak te, no może te nie, bo to się rozwiązuje, bo to też jest minus, ale troszkę bardziej sztywne sznurówki, które lepiej by trzymały i nie takie mięciutkie, to byłoby to samo praktycznie. Mi się wydaje, że to jest wina po prostu za miękkich, za takich puchatych sznurowadeł i to jest jedyny problem, jeśli chodzi o ten lockdown stopy i to by rozwiązało w mojej opinii. Dodatkowo gdyby język nie był taki szeroki, ale na przykład to jest tylko problem Ricków i Morty, ponieważ on tu jest szerszy i sztywniejszy, przez to logo na języku, które jest całe pokryte skórą w wersji Galaxy, czy w wersji tej podstawowej, tak nie ma, bo ona, ta skóra się kończy tutaj, no bo to jeszcze te portale wstawiali i tak dalej i przez to też jest lepiej. Więc punkt za ochronę stawów, mimo lepszego lockdownu stopy, i tak muszę dać tutaj i jest już cztery do jednego. Pumy M B zero jeden wygrały, co nie jest dla mnie zaskoczeniem i no będą jeszcze dużo rzeczy wygrywać. Takie żyćko, kilka słów podsumowania. Na outdoor zdecydowanie te, chyba że macie kupę siana, to i tak kupiłbym te na outdoor. A jeśli nie macie kupy siana, to uważam, że Puma Court Rider to jeden z najlepszych butów dostępnych, a budżetowy najlepszy. Nie ma nic lepszego budżetowego. Nie wiem, czemu ludzie uważają, że LeBrony Witnessy są dobre. Jest recenzja, mówię tam, że są gównem. Ludzie i tak piszą do mnie, czy to będzie dobry but. Nie mordo, obejrzyj odcinek, potem zadaj pytanie. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w sobotę w najbliższym odcinku. Nara!